Ile razy oglądaliście film na YouTube albo słuchaliście podcastu i pomyśleliście, no fajnie gada, ale ten dźwięk, coś nie gra. Albo odwrotnie, ktoś nagrywa w zwykłym pokoju, a brzmi, jakby siedział w profesjonalnym studiu. No właśnie, od razu Wam zdradzę, że zazwyczaj sekret tkwi właśnie w mikrofonie. Prędzej czy później każdy, kto nagrywa, streamuje albo po prostu chce lepiej brzmieć w wideokonferencjach, dochodzi do tego samego pytania. Jaki mikrofon wybrać? Pojemnościowy, dynamiczny, USB, XLR. Brzmi jak wybór między kawą w ziarnach rozpuszczalną i całą listą ekspresów. Niby kawa to kawa, ale różnica w smaku potrafi być ogromna. W tym filmie spróbujemy rozkminić razem temat tak, żebyście wiedzieli, co się za tymi nazwami kryje i który kierunek może być dla Was lepszy. Jeśli jesteście ciekawi, to nie przedłużam i zapraszam na film. Zanim zaczniemy mówić o tym, czy lepszy jest mikrofon pojemnościowy czy dynamiczny, trzeba ogarnąć pierwszą, bardzo praktyczną sprawę. USB czy XLR. Mikrofon USB to najprostsza opcja. Wyciągacie go z pudełka, podpinacie kablem do komputera i gotowe. Nie potrzebujecie żadnych dodatkowych urządzeń, żadnych ustawień. Interfejs jest wbudowany i z reguły działa plug and play. To jest idealne rozwiązanie, jeśli zaczynacie, chcecie nagrywać podcast, streamować albo po prostu lepiej brzmieć na spotkaniach online. Jeden kabel, zero kombinowania. W codziennym użyciu to naprawdę wygodne. Nie martwicie się, czy macie odpowiednie zasilanie, nie musicie zabierać dodatkowych sprzętów w podróż. Mikrofon USB wrzucacie do plecaka razem z laptopem i możecie nagrywać praktycznie wszędzie. No właśnie, bo XLR to już trochę inna liga. Mikrofon XLR daje nam czysty sygnał, który trafia do zewnętrznego interfejsu audio. A to oznacza, że macie kontrolę nad każdym elementem. Chcecie lepsze przedwzmacniacze? Wybieracie interfejs z lepszymi przedwzmacniaczami. Potrzebujecie kilku mikrofonów do podcastu? Żaden problem. Interfejs obsłuży kilku rozmówców naraz. To jest system, który możecie rozwijać krok po kroku. Oczywiście XLR wymaga dodatkowych kabli, interfejsu, czasem zasilania phantom, więc trochę więcej sprzętu ląduje na biurku. Ale w zamian dostajecie elastyczność i możliwość ulepszania zestawu dokładnie wtedy, kiedy poczujecie, że tego potrzebujecie. Podsumowując, USB to szybkość, prostota, mobilność. Super, jeśli chcecie po prostu nagrywać bez komplikacji. XLR daje Wam swobodę rozwoju i profesjonalne podejście do dźwięku, szczególnie jeśli planujecie nagrywać więcej i dłużej. I to nie jest tak, że jedno rozwiązanie jest gorsze od drugiego. Wszystko zależy od Waszych potrzeb. Dlatego zanim wybierzecie konkretny mikrofon, warto odpowiedzieć sobie na to jedno pytanie.
Czy chcecie działać od razu, czy budować coś na przyszłość? No dobra, skoro mam już ogarnięte USB, XLR, to czas przyjrzeć się pierwszej dużej grupie. Mikrofonom pojemnościowym. Najprościej mówiąc, to są mikrofony, które działają jak lupa do dźwięku. Wyciągają każdy detal, każdą subtelność w waszym głosie. Dzięki temu brzmicie czysto, jasno i bardzo naturalnie, tak jakby słuchacz siedział tuż obok was. W praktyce to świetna opcja, jeśli nagrywacie partie lektorskie, podcasty, voice-overy, albo po prostu chcecie, żeby wasz głos brzmiał maksymalnie profesjonalnie. Ja sam często łapię się na tym, że mikrofon pojemnościowy potrafi pokazać w nagraniu nawet to, czego nie słyszę na co dzień. Drobny oddech, stuknięcie w biurko, a nawet przejeżdżający za oknem samochód. I to jest właśnie plus i minus w jednym. Bo te mikrofony są bardzo czułe. Jeżeli nagrywacie w cichym pokoju, w miarę ogarniętej akustyce, super. Dostajecie dźwięk, który trudno przebić. Ale jeśli macie psa, który co chwilę szczeka, albo mieszkacie przy ruchliwej ulicy, no to pojemnościowy mikrofon złapie to wszystko. W codziennym użytkowaniu oznacza to tyle, że czasem warto zadbać o kilka drobiazgów. Na przykład nagrywać w godzinach, kiedy w domu jest spokojniej, używać prostych paneli akustycznych albo chociaż zasłon, dywanu, czegokolwiek, co pochłania echo. To nie musi być od razu profesjonalne studio. I teraz pytanie do Was. Czy macie warunki do tego, żeby wykorzystać pełen potencjał takiego mikrofonu? Bo jeżeli tak, to naprawdę możecie dostać brzmienie, które trudno podrobić. Jeśli nie, spokojnie. To nie znaczy, że pojemnościowe mikrofony odpadają, tylko że warto się zastanowić, czy na tym etapie to najlepszy wybór. Podsumowując, mikrofony pojemnościowe to świetny wybór dla osób, które chcą maksymalnej szczegółowości i naturalności w głosie. Dają bardzo profesjonalne efekty, ale wymagają trochę ciszy i uwagi w ustawieniu. To takie mikrofony dla tych, którzy chcą, żeby każdy niuans ich nagrania był słyszalny. No to teraz przechodzimy do drugiej dużej grupy. Mikrofonów dynamicznych. Tutaj sprawa wygląda trochę inaczej niż przy pojemnościowych. Mikrofony dynamiczne nie są aż tak czułe, to znaczy nie wyłapią wszystkiego, co się dzieje dookoła i właśnie dlatego wiele osób je uwielbia. Jeżeli nagrywacie w zwykłym pokoju, gdzie za oknem czasem przejedzie tramwaj, pies zaszczeka albo ściany odbijają trochę dźwięku, to dynamiczny mikrofon będzie Wam zwyczajnie więcej wybaczał. Brzmienie takich mikrofonów często kojarzy się z radiem. Jest trochę cieplejsze, bardziej skupione na średnicy, daje to charakterystyczny, pełny głos. No i żeby dobrze to działało, trzeba mówić blisko mikrofonu, bo jak widzicie, wystarczy niewielka odległość żeby przestał nas zbierać. Z jednej strony może się wydawać, że to ogranicza ruchy, ale z drugiej to właśnie dzięki temu wasz głos będzie brzmiał mocno i wyraźnie, a szumy z pokoju zostaną gdzieś w tle. W codziennym użytkowaniu to naprawdę praktyczne. Nie musicie się tak przejmować akustyką, nie walczycie z każdym pogłosem czy dźwiękiem zza ściany. Po prostu siadacie, ustawiacie mikrofon w odpowiedniej odległości i możecie nagrywać. To też świetne rozwiązanie dla tych, którzy nagrywają spontanicznie i nie mają czasu przygotować pomieszczenia, a chcą, żeby było wszystko dobrze słychać. Oczywiście coś za coś. Mikrofony dynamiczne nie dają aż tyle detali w najwyższych tonach. Jeżeli ktoś szuka nagrań, które mają oddać każdy szmer i subtelność, to może brakować tej lupy znanej z pojemnościówek. Ale czy to źle? Niekoniecznie. Czasem właśnie ta prostota i skupienie na głosie sprawiają, że słucha się Was po prostu przyjemniej. Podsumowując, mikrofony dynamiczne to takie narzędzia do codziennego użytku. Mniej kapryśne, bardziej praktyczne, świetne do zwykłych warunków domowych. I często właśnie dlatego wielu twórców zostaje przy nich na dłużej. No dobra, wracamy już do naszego standardowego setupu z mikrofonem pojemnościowym. Wiemy już, czym się różni USB od XLR-a. Znamy też charakter mikrofonów pojemnościowych i dynamicznych. Ale najważniejsze pytanie brzmi, jak wybrać mikrofon dla siebie? Najprościej zacząć od kilku pytań kontrolnych. Pierwsze, w jakich warunkach nagrywacie? Jeśli macie w miarę cichy pokój, to mikrofon pojemnościowy pokaże wszystkie szczegóły i da Wam naprawdę studyjne brzmienie. Przykładem może być Audio-Technica 2020 USB-X. Prosto na USB od razu nagrywacie, a brzmienie jest już bardzo czyste i profesjonalne. A jeśli chcecie pójść krok dalej, to 2020 w wersji XLR da Wam tę samą jakość, tylko z możliwością rozbudowy całego zestawu o interfejs i lepsze preampy. Ale jeśli nagrywacie w zwykłym mieszkaniu, gdzie słychać ulicę albo psa, który co chwilę szczeka, to wtedy dynamiczny mikrofon może być wygodniejszy. Na przykład Audio-Technica 2040 USB. Wpinacie go w komputer i macie pełne radiowe brzmienie, które mniej zbiera hałas z otoczenia. A jeśli myślicie o budowaniu studia na XLR-ach, no to wersja XLR-owa jest oczywiście również dostępna, czyli klasyczny 2040. Będzie on świetną bazą do dalszego rozwoju. Drugie pytanie. Czy zależy Wam na prostocie, czy na możliwości rozbudowy? Jeśli chcecie po prostu podłączyć mikrofon i działać, wtedy USB będzie najwygodniejszą drogą. Ale jeśli planujecie nagrywać więcej, może w duecie, może czasem inwestować w lepszy sprzęt, to XLR daje Wam tą elastyczność. Trzecie pytanie. Jaki charakter brzmienia Wam pasuje?
Niektórzy wolą jasny, szczegółowy dźwięk, wtedy warto patrzeć na pojemnościówki pokroju AT2020. Inni wolą ciepły, pełny głos w stylu radiowym i tutaj 2040 będzie naturalnym wyborem. Jak więc widzicie, tu nie ma jednej złotej odpowiedzi. Najlepszy mikrofon to taki, który pasuje do waszych potrzeb i warunków. Jeśli wiecie, gdzie i jak nagrywacie, to wtedy wybór stanie się dużo prostszy. No i teraz jestem ciekawy, co u was by się sprawdziło lepiej? Macie raczej spokojne warunki, czy nagrywacie w miejscu, gdzie zawsze coś się dzieje? Dajcie znać w komentarzach, to też pomoże innym w wyborze. Na dzisiaj to tyle ode mnie. Jeśli ten film wam pomógł, to będę wdzięczny, jak zostawicie łapkę w górę, a jeśli nie chcecie przegapić kolejnych takich materiałów i porad ze świata audio i wideo, to koniecznie klikajcie w subskrypcję. Dziękuję, że byliście i do zobaczenia. Cześć!